Czy istnieje jakaś różnica między ręcznym zapisywaniem informacji a pisaniem ich na klawiaturze lub ekranie dotykowym? Badania naukowe pokazują, że tak. I choć pisanie na klawiaturze jest dużo szybsze niż ręczne pisanie, to to drugie może mieć więcej korzyści dla naszego mózgu. A oto kilka z nich. Pobudza mózg. Nowe badanie przeprowadzone w 2024 roku przez André van der Meer i Ruda van der Wiela z Norweskiego Instytutu Nauki i Technologii polegało na użyciu 256 czujników rejestrujących pracę mózgu 36 uczniów, podczas gdy pisali oni ręcznie lub zapisywali na klawiaturze 15 słów w grze Pictionary. Gdy uczniowie pisali ręcznie, czujniki wychwytywały rozległą łączność w wielu obszarach mózgu. Z drugiej strony pisanie na klawiaturze prowadziło do minimalnych aktywności, jeśli w ogóle. Pisanie odręczne aktywowało różne wzorce połączeń obejmujące obszary wzrokowe, obszary odbierające i przetwarzające informacje sensoryczne oraz korę ruchową. Ta ostatnia obsługuje ruch ciała i integrację sensomotoryczną, która pomaga mózgowi wykorzystać bodźce środowiskowe do informowania o następnym działaniu danej osoby. Odkrycia te sugerują, że wzorzec informacji wzrokowej i precyzyjne kontrolowanie ruchu dłonią podczas pisania w znacznym stopniu przyczyniają się do wzorców połączeń mózgowych odpowiedzialnych za uczenie się. Naukowcy doradzają, aby dzieci od najmłodszych lat były nastawione na czynności związane z ręcznym pisaniem, aby ustanowić wzorce połączeń neuronowych, które zapewniają mózgowi optymalne warunki do nauki. Chociaż utrzymywanie praktyki pisania ręcznego w szkole jest kluczowe, ważne jest również nadążanie za ciągłym postępem technologicznym. Dlatego zarówno nauczyciele, jak i uczniowie powinni być świadomi, która praktyka ma najlepsze efekty uczenia się w danym kontekście. Na przykład podczas robienia notatek z wykładu lub pisania eseju. Pomaga w zapamiętywaniu. W pewnym badaniu 48 wolontariuszy przeczytało fikcyjną rozmowę między postaciami omawiającymi swoje plany na 2 miesiące w niedalekiej przyszłości. W tym 14 różnych godzin zajęć, terminów oddania zadań i różnych spotkań. Naukowcy przeprowadzili analizy testowe, aby upewnić się, że wolontariusze, wszyscy w wieku 18-29 lat, rekrutowani z kampusów uniwersyteckich, zostali równo podzieleni na 3 grupy na podstawie umiejętności zapamiętywania, osobistych preferencji dotyczących metod cyfrowych lub analogowych zapisywania, płci, wieku oraz innych aspektów. Następnie wolontariusze zapisywali fikcyjny harmonogram za pomocą papierowego kalendarza i długopisu, klawiatury oraz ekranu dotykowego.
Nie było limitu czasowego, a wolontariuszy proszono o zapisywanie harmonogramu w taki sposób, w jaki oni rzeczywiście by go zapisali. Po godzinie, wliczając przerwę i zadania przeszkadzające, które miały odwrócić ich uwagę od myślenia o kalendarzu, wolontariusze odpowiadali na szereg pytań wielokrotnego wyboru, aby sprawdzić swoją pamięć z harmonogramu. Podczas wykonywania testu wolontariusze znajdowali się w skanerze obrazowania metodą rezonansu magnetycznego, który mierzy przepływ krwi wokół mózgu. Wolontariusze, którzy korzystali z analogowych metod zapisywania w życiu osobistym, byli tak samo wolni w korzystaniu z urządzeń, jak wolontariusze korzystający regularnie z urządzeń cyfrowych. Tak więc badacze są przekonani, że różnica w szybkości była związana z zapamiętywaniem lub skojarzonym kodowaniem mózgu, a nie tylko różnicami w nawykowym korzystaniu z narzędzi. Wolontariusze, którzy korzystali z analogowych metod, uzyskali lepsze wyniki niż inni wolontariusze tylko w prostych pytaniach testowych. Jednak badacze twierdzą, że dane dotyczące aktywności mózgu ujawniły znaczące różnice. Wolontariusze, którzy korzystali z papieru, mieli większą aktywność mózgu w obszarach związanych z językiem, wizualizacją i w hipokampie, obszarze znanym z tego, że jest ważny dla pamięci i nawigacji. Wskazują, że metody analogowe zawierają bogatsze szczegóły przestrzenne, które można przywołać i poruszać się w umyśle. Poprawia zdrowie psychiczne. W artykule z 1986 roku zatytułowanym Konfrontacja z traumatycznym wydarzeniem w kierunku zrozumienia zahamowania i choroby profesor James Pennebaker, amerykański psycholog społeczny, jako pierwszy opisał metodę pisania ekspresywnego, czyli swobodnego zapisywania swoich myśli, stanów emocjonalnych i pomysłów. Metoda ta została bardziej rozwinięta w książce Terapia przez pisanie, a polega na opisywaniu trudnych lub do tej pory nieujawnianych doświadczeń przez 15-20 minut dziennie kilka dni z rzędu. Jak podkreślają twórcy książki, trzymanie informacji lub emocji w tajemnicy wymaga wysiłku fizycznego. Gdy usiłujemy zachować coś w sekrecie, musimy usilnie tłumić, hamować nasze myśli, uczucia i zachowania. W dłuższym okresie czasu wysiłek wkładany w utrzymanie tajemnicy staje się silnym stresorem. Wpływa to na nasze ciało, zwiększając podatność na choroby oraz inne problemy fizyczne i psychiczne związane z emocjonalnym napięciem. Im większy wysiłek wkładany w ukrywanie myśli i uczuć, tym większe jest obciążenie dla naszego ciała. Oprócz tego utrzymywanie tajemnic osłabia zdolność myślenia. Istotne doświadczenia życiowe, które ukrywane są przed innymi, mogą się przejawiać w formie lęku, trudnych snów i natrętnych myśli. Według autorów książki powody, dla których warto pisać, są następujące. Pisanie oczyszcza umysł. Przed rozpoczęciem złożonego zadania dobrze jest zapisać swoje przemyślenia i uczucia. Z drugiej strony własne zapiski można podrzeć i wyrzucić. Jest to symboliczna forma oczyszczania umysłu. Pisanie rozwiązuje poważne problemy, które przeszkadzają w realizacji ważnych zadań.
Pisanie o traumach pomaga je przepracować, jednocześnie uwalniając od nich umysł i umożliwiając pracę nad innymi zadaniami. Pisanie pomaga przyswajać i zapamiętywać nowe informacje. Jak wskazują badania dotyczące sporządzania notatek, aktywne zapisywanie wiadomości pomaga w przyswajaniu i przypominaniu sobie nowych treści. Pisanie sprzyja rozwiązywaniu problemów, ponieważ zapisywanie informacji pomaga łączyć je w spójną całość, może się także przydać przy rozwiązywaniu złożonych problemów. Ludzie, którzy piszą swobodnie o skomplikowanej sytuacji, w jakiej się znajdują, łatwiej znajdują rozwiązanie. Swobodne pisanie pomaga w pisaniu z konieczności. Większość osób musi od czasu do czasu napisać tekst dotyczący konkretnej sprawy, np. pismo do sądu, zaświadczenie lub skargę. Swobodne zapisywanie własnych myśli i uczuć przed rozpoczęciem pracy nad formalnym listem może być dobrą rozgrzewką dla rozwijania własnych umiejętności pisarskich. Może zmniejszyć ryzyko wystąpienia demencji. W 2016 roku przeprowadzono badanie, w którym wzięło udział 215 starszych osób, które posiadały nawyk związany z pisaniem dziennika w ciągu całego życia. Cyfrowe fotografie tekstów dziennika poddano programowi komputerowemu w celu zmierzenia słów w zdaniu, procentu słów sześcioliterowych, mechaniki poznawczej, procentu unikalnych słów i procentu cyfr. Najważniejszym odkryciem było to, że pisanie pamiętników kiedykolwiek w życiu przewidywało ponad 50% redukcję ryzyka wystąpienia demencji. Wstępne ustalenia istotnego związku między pisaniem pamiętnika a wystąpieniem demencji nie dostarcza jeszcze dokładnych dowodów przyczynowych. Takie wnioskowanie będzie wymagało dalszych badań, w tym randomizowanych badań kontrolnych z długoterminowym monitorowaniem ocen poznawczych. Jeśli dalsze badania potwierdzą, że cechy językowe pisania i sama prosta technika pisania dziennika zapewniają neuroprotekcję, wówczas pisanie dziennika może być bardzo niedrogim podejściem behawioralnym do promowania zdrowia poznawczego. Podsumowując, choć ręczne pisanie może wydawać się dość archaiczne, to ma ono bardzo dużo korzyści dla naszego mózgu. Oprócz lepszego zapamiętywania pobudza ono więcej partii w naszym mózgu, dzięki czemu możemy bardziej dogłębnie skupić się na zapisywanych informacjach. Może to pomóc w nauce, w rozwiązaniu problemów życiowych oraz uchronić przed chorobami neurodegeneracyjnymi. Dlatego polecam Wam pisać jak najczęściej. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!